Po ponad rocznej przerwie od premiery modelu Grit X2 Pro pojawia się uzupełnienie oferty w postaci modelu Grit X2 bez przedrostka Pro. Czym się różni od swojego poprzednika oraz jakie są jego charakterystyczne cechy? Sprawdziliśmy to dla Was. Witajcie na kanale Sportowe Testy. Model Grit X2 to najnowszy model outdoorowy Polara. Cechami bardzo zbliżony do swojego większego brata, czyli modelu Pro. Model ten różni się przede wszystkim wielkością. Ma smuklejszą obudowę i lżejszą konstrukcję, ale tak samo wytrzymałą. Waga zegarka to 62 gramy, aż 17 mniej niż Grit X2 Pro. Polar przedstawia go jako najbardziej kompaktowy outdoorowy model. Wizualnie z kolei bardzo mocno przypomina model Vantage M3. Różni się od niego bezelem oraz konstrukcją dającą większą wytrzymałość. Zegarek posiada AMOLEDowy wyświetlacz w rozmiarze 1,28 cala. Minimalnie mniejszy od Grit X2 Pro, ale identycznej wielkości jak model Vantage M3. Rozdzielczość ekranu to 416 na 416 pikseli. Ekran pokryty jest szafirem, obudowa i bezel natomiast jest ze stali. Zegarek tak samo jak model Pro posiada najnowsze normy militarne STD 810H, dzięki czemu jest odporny na skrajne temperatury, dużą wysokość, wstrząsy i pył. Nawigacja po zegarku jest możliwa dzięki dotykowi oraz 5 przyciskom. Same przyciski prezentują się fajnie, surowo. Są pokryte wypustkami, dzięki czemu są mega wygodne nawet przy użyciu rękawiczek. Oprogramowanie jest identyczne z modelami Vantage V3, M3 oraz Grit X2 Pro. Wzorując się na poprzednim modelu, tu również znalazły się kolorowe mapy topograficzne offline. Są fabrycznie wgrane i gotowe do użycia wraz z obsługą punktów zainteresowania tzw. POI. Nasz region jest w zegarku zainstalowany, jednak gdybyśmy chcieli zainstalować inne obszary, są one dostępne z poziomu aplikacji Flow. Wgrywanie tras odbywa się sprawnie przy pomocy Komoot, z którą Polar współpracuje. Możemy ją zsynchronizować z platformą Flow i wgrywać trasy, których później użyjemy do nawigacji. Zegarek, tak jak jego poprzednik, posiada moduł GPS z podwójną częstotliwością L1 oraz L5. Ta technologia przekłada się na precyzyjne pomiary dystansu przebytej trasy, jak i przede wszystkim dokładnym wskazaniom tempa w czasie rzeczywistym. Dodatkowo gęsty las i wysoka zabudowa nie wpływa na pomiary zbyt mocno. W naszych testach wypadał dobrze, pomiary były bardzo zbliżone do jego poprzednika. Grit X2 posiada czujnik tętna czwartej generacji. Jest to ten sam czujnik co w modelach Vantage V3, M3 oraz Grit X2 Pro. Jego pomiary są bliźniacze do tych, które odnotowaliśmy w poprzednich modelach. Czujniki Polara bardzo dobrze radzą sobie w biegach spokojnych, jednostajnych. Amatorzy biegania w tego typu biegach spokojnie mogą używać zegarków Polara zamiast czujników napiersiowych, ponieważ te wyniki są bardzo dobre. Model ten posiada również technologię Polar Elixir. Polar promuje ją jako najbardziej zaawansowaną technologię biosensorów i wszędzie podkreśla, że rozwiązanie jest bardzo dobrze przebadane naukowo.
Rozwiązanie to korzysta z pomiaru tętna, EKG, saturacji krwi oraz czujników temperatury skóry. Trzeba przyznać, że jest bardzo wygodne w korzystaniu poprzez łatwość w interpretacji. Najlepiej obrazuje to wskaźnik Nightly Recharge, który codziennie wskazuje, w jakim stopniu się zregenerowałeś. Wskazuje jeden z 6 możliwych statusów. Jest to jasny i czytelny komunikat dla użytkownika. Jeśli chcemy więcej szczegółów, możemy sprawdzić, z czego on wynika. Na jego wynik składa się jakość snu z ostatniej nocy oraz AUN, czyli autonomiczny układ nerwowy. Zegarek sprawdza, na ile nasz układ uspokoił się we wczesnych fazach snu. Wskaźnik ten bardzo nam się podoba. Niestety nie zauważyliśmy, aby na przykład program treningowy Polara adaptacyjnie dostosowywał treningi, uwzględniając wyniki choćby Nightly Recharge. Gdyby to się udało ze sobą zgrać, byłaby to bardzo dobra i konkurencyjna oferta dla wielu użytkowników. Bateria w tym modelu posiada 310 mAh, czyli tyle samo co model M3, a o 37 mniej niż model Pro. Ta pojemność przekłada się na mniej więcej 7 dni użytkowania zegarka w trybie smartwatch bez AOD. Model nie posiada obsługi eSIM ani wbudowanego głośnika czy płatności. Te funkcje na razie są niedostępne w żadnym modelu tej marki. Grit X2 posiada bardzo wygodny kabel do ładowania. Magnesy są wystarczająco mocne, dodatkowo blokują się po wpięciu. Pasek jest klasyczny, czyli w rozmiarze 22 mm. Klasyczne wypięcie paska umożliwia łatwe i bezproblemowe jego wymienianie na inne modele. Brakuje nam tutaj latarki LED. Oczywiście jest latarka AMOLEDowa, ale to nie to samo. Uważamy, że model outdoorowy powinien taką posiadać. Byłby to bardzo przydatny gadżet. Coraz więcej marek jak Suunto czy Huawei dodają głębokościomierze do swoich modeli dających możliwość rejestrowania nurkowania ze sprzętem czy freediving. Polar też mógłby rozważyć takie funkcje, które idealnie pasują do klimatów outdoorowych. Podsumowując, model Grit X2 nie przynosi rewolucji. Jest skierowany przede wszystkim do tej grupy odbiorców, do której model Pro był za duży i za ciężki. To jest ta sama wygoda, praktyczność oraz wytrzymałość, tylko w mniejszej obudowie. Wizualnie zegarek jest naprawdę ładny i dobrze prezentuje się na ręce. Jego cena w dniu premiery to 1999 zł. Czy okaże się wart swojej ceny? Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym modelu.